W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Psalmów. Tyś dla mnie ucieczką, z ucisku mnie wyrwiesz, otoczysz mnie radościami ocalenia. Dobry Panie Boże, składamy Ci dzięki za wszystko, czego mogliśmy doświadczyć od Ciebie w minionym tygodniu. Jesteśmy wdzięczni za naszych bliskich, za nasze zdrowie, dzięki któremu możemy się modlić, za wszystko, co przyniosło uśmiech na nasze twarze. Każdego dnia się o nas troszczysz, ochraniasz swym miłosierdziem i dodajesz wszystkiego, co potrzebne, by żyć w pokoju. Ojcze, błagamy, błogosław nas w nowym tygodniu. Bądź naszą tarczą przeciwko złu i krzywdzie. Odsuń od nas choroby i wszystko, co mogłoby zagrozić naszym ciałom i duszom. Prosimy, czuwaj nad tymi, których kochamy. Niech nasze rodziny prowadzi Duch Święty, a Matka Boża otula nas swoją miłością. Zawierzamy Ci wszystkie sprawy, którymi będziemy musieli się zająć w tym tygodniu. Każdego, kogo spotkamy na naszej drodze i wszystko, co ma się wydarzyć w najbliższej przyszłości. Uciekamy się całkowicie pod Twoją opiekę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!